Dzień dobry, nazywam się Rafał Jackiewicz, e, odpowiadam za strategię i budowę wartości klientów e, w Glosel, firmie, która jest właścicielem takich sklepów internetowych jak tania książka kropka p l oraz bik kropka p l. Zapraszam na moje wystąpienie podczas sesji Trends and Tools. E, Mój temat to jak koncentrując się na klientach rozwijać biznes w wymagających czasach. Opowiem Państwu o sposobach na budowanie efektywności, skali, przewagi konkurencyjnej w oparciu o to, co już zakładam macie, czyli, czyli klientów. I cóż, skoncentruję się na czterech filarach. Na potrzebach klientów i rozbudowaniu ekosystemu wokół tych potrzeb, na lepszej monetyzacji danych poprzez wykorzystanie ich na całej długości ścieżki oraz pełnym cyklu życia klienta, na wzmacnianiu powodów do pozostania z marką i budowania barier odejścia dla klientów oraz na rozwoju kultury organizacyjnej wokół obszaru testing and learning, dzięki której praca na klientach nie będzie kolejnym projektem, który ma początek i koniec, a będzie niekończącym się procesem samodoskonalenia. Spotkajmy się drugiego dnia konferencji podczas sesji Trends and Tools o godzinie trzynastej. Do zobaczenia podczas trzeciego forum Loyalty Planet, dziewiętnastego dwudziestego kwietnia, Warszawa. Do zobaczenia.